Bo zaraz przejdę do tego, dlaczego ja jej nie nazywam nowoczesną, mm, która, która jest gdzieś tam promowana na salonach, tak to w, w cudzysłowie powiedzmy. Dlaczego, dlaczego następuje taki rozdźwięk? <clears throat> Mianowicie mamy taką oto sytuację, że właśnie te narzędzia społecznościowe spowodowały, że, że oto ta prosta komunikacja, bardzo bliska, no powoduje, że nie wiem, narzędzia typu Facebook, prawda? Obsługuje się to bardzo prosto, bardzo banalnie, utrzymuje się w bardzo prosty sposób kontakt z grupą docelową, czy, czy, czy grupą, która jest targetem danego przedsięwzięcia, również artystycznego. Nie wymaga to wielkiego zachodu, chociaż wymaga. To znaczy, to nie jest tak, że to się wszystko robi samo, bo to, mówię, ten kontakt, który, który ma sens i, i jednocześnie ma szansę wspierać naszą twórczość, musi być bardzo bliski i jest bliski najczęściej. To, to nie chodzi o to, żeby całkowicie swoje życie intymne i, i prywatne wpuszczać wszystkich ludzi, tylko żeby tak naprawdę interesować się tym, co, co ludzie mają do powiedzenia na, na, na temat naszych prac. To, to powoduje, że nagle poszerzamy sobie tą właśnie własną niszę, to budujemy takie nasze plemię, plemię odbiorców. No i to plemię oczywiście może wzrastać, może się zmniejszać, no bo to wszystko zależy od tego, w jaki sposób komunikacji z daną grupą jesteśmy w stanie wytworzyć. No i w ramach, w ramach tego plemienia no, mamy, mamy swoją niszę, niszę, niszę sprzedażową. Czyli, czyli jest to, jest to forma, tak jak Kuba powiedział, że, że on nie rozdzielałby sztuki od, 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 od sprzedaży, czyli od komercji. Ja też się z tym zgadzam. Natomiast specjalnie, specjalnie wybrałem taki tytuł tego, tego naszego paneliku, żebyśmy troszkę poprowokowali, bo to chcę zderzyć to z sytuacją, w której mamy tak, tak zwany rynek sztuki profesjonalnej, um, nazwanej przez, przez niektórych sztuką nowoczesną, która się nie zmieniła od lat sześćdziesiątych, tak jak, tak jak Państwu mówiłem, czy tam się niewiele zmienia od lat sześćdziesiątych, bo ilość nowych trendów, no to hmm, często jest zmieniana tylko i wyłącznie przez kolory kolejnych wydzielin albo coraz bardziej ekstremalizację poszczególnych dążeń, chociaż nie wiem, akcjoniści wiedeńscy już naprawdę bardzo daleko szli w latach sześćdziesiątych, więc nie wiem, czy ktokolwiek jest w stanie kogokolwiek jeszcze zaskoczyć. No tak czy inaczej, tutaj pojawia się taka sytuacja, że, że oto żyją sobie ludzie jak pączki za pieniądze publiczne, są utrzymywani, dotowani przez rynek, rynek sztuki profesjonalnej. Wmawia im się, że są świetni, warsztatowo są często miałcy, intelektualnie no czasem jest jeszcze gorzej. I są artyści, którzy na swojej sztuce nie dość, że zarabiają, oczywiście nie za dużo, bo to różnie bywa. Wszystko zależy od tej małej niszy, którą wytworzymy, a do tego, do tego no, są dumni z tego, co robią i sprawia im to wielką satysfakcję, bo trzeba zadać jeszcze jedno pytanie. Czy ci artyści, którzy są pokazywani w galeriach i robią takie rzeczy niesamowicie nieautentyczne, natomiast z wielką świadomością potencjału komercyjnego, czyli krzyczenia na temat danej sprawy, bo najczęściej te sprawy wzbudzają wielkie kontrowersje, czy oni się cieszą tym, co robią?
Bo to jest jakby chyba podstawa tego, co się robi w sztuce, to znaczy, żeby znajdować w tym satysfakcję. No czasami oczywiście sztuka może boleć, tak, bo to z różnych stanów emocjonalnych dane rzeczy wypływają, no ale to jednak jest jakieś przeżywanie emocjonalne. A jeśli podchodzisz tylko i wyłącznie od strony statystyki, widzisz, o, mhm. W Wielkiej Brytanii to wywołało trzydzieści sześć artykułów w prasie i do tego trzynaście środowisk się zbulwersowało, bo to pokazałem krzyż. Hmm. No ale tutaj jakbym zrobił to z burką albo z gwiazdą Dawida, nie, to spaliliby mi galerię. Hmm. To może ja tak pokażę, nie, półksiężyc też nie pasuje, bo się kojarzy z islamem. <laughs> Mycka, nie, nie, nie. Tutaj nie bardzo. No tak, no to jeszcze raz walniemy krzyż. No bo tutaj się nic nie stanie. No i tak jest, to, to robią wszystko statystyki. No generalnie to też jest sztuka <laughs> komercyjna. Ta tak zwana sztuka nowoczesna. Ale teraz jest jeszcze jedna sprawa. Widzicie Państwo, tak jak mówiłem, ja wracam do tego rynku kreacji artystycznej komercyjnej, dlatego że tam można poobserwować prawdziwe trendy w sztuce nowoczesnej, gdzie pojawiają się multimedia, różne środki wyrazu, coraz lepsza biegłość techniczna, dostęp do urządzeń technicznych jest bardzo szeroki ze względu na to, że ceny spadły. I w związku z tym ludzie w bardzo młodym wieku nasiąkają technologią i tworzą naprawdę rewelacyjne, naprawdę ciekawe i naprawdę fajne rzeczy. I zderza się Państwo to, co robią ludzie, tak jak powiedział Kuba i tak jak mówi wielu moich znajomych, które można zobaczyć w sieci, gdzie każdy może pokazać swoją pracę. I idziecie Państwo do galerii i macie wrażenie, cholera, nic się przez czterdzieści lat nie zmieniło. To gdzie jest ta sztuka nowoczesna? No sztuka nowoczesna niestety, pań, drodzy Państwo, to, to nie jest to, co występuje w galeriach. To jest, to jest coś, co wydawało się być nowoczesnym e, czterdzieści lat temu, natomiast teraz to jest jakaś chyba grupa towarzyska, która jest kolejną kliką, która opanowała kolejny sektor w polskim przemyśle rozrywkowym tym razem, czy, czy, czy artystycznie czynnym, czy, czy kulturalnym. I teraz tak naprawdę broni swoich stanowisk. Wiecie Państwo, kiedyś było coś takiego, ja pamiętam taką, taką dyskusję z historii sztuki, gdzie wchodzili na salony paryskie młodzi artyści związani z impresjonistami. Wchodzili, to znaczy byli straszliwie blokowani przez akademików, że wyjście w plener to jest w ogóle skandal, że tak naprawdę liczy się tylko malarstwo, które jest malarstwem sztalugowym, jest odbywane w jakichś tam studiach, że, że właśnie wyjście w plener, jakieś tam obserwacje świetlne, eksperymenty kolorystyczne, to jest wszystko tragiczne, warsztatowo złe i nie, nie wolno tych ludzi wpuszczać. I była taka walka starych z młodymi. I teraz mamy dokładnie odwrotną sytuację. Innymi słowy, ci ludzie, którzy y, kiedyś byli wyznacznikami trendów modernistycznych, y, teraz bronią się przed, y, przed technologią, bo to pokazuje, Pokazują się na rynku sztuki nowe pokolenia, które dysponują znacznie szerszym spektrum narzędzi, są znacznie bieglejsi w rozmaitych technologiach, w związku z czym są w stanie skracać proces twórczy ze względu na użycie rozmaitych narzędzi, w tym i komputerów. I nagle pojawia się taka Hanna Bakuła, która mówi, że malarstwo internetowe pchi, to jest jakieś dziadostwo. Przepraszam bardzo, proszę wybaczyć, ale, ale znam bardzo wielu internetowych artystów, którzy mają warsztat kilkadziesiąt razy lepszy niż Hanna Bakuła. Natomiast Mariusz, którego tutaj nie ma, uży- zaczyna używać malarstwa cyfrowego tylko i wyłącznie dlatego, żeby skrócić proces twórczy, natomiast w malarstwie sztalugowym jest jeszcze lepszy. Dlatego, dlatego ja bym nie lekceważył właśnie, właśnie tego, co się dzieje w sztuce nowoczesnej. Natomiast chciałbym wszystkich Państwa zachęcić do tego, żeby, żebyście tak naprawdę zaczęli zwiedzać, zwiedzać muzea sztuki nowoczesnej, bo to jest coś, czego obywatele zaczęli się obawiać. Tak jakby nie było w nich troski o to, na co są wydawane ich własne pieniądze. To znaczy, nie podoba nam się to, co tam jest, to nie chodzimy tam, nie, proszę Państwa, trzeba to oglądać, trzeba otwarcie mówić, co się nam nie podoba i dlaczego się nam nie podoba. Trzeba się zastanawiać, dlaczego to się nam nie podoba, starać się czasem pogłębić, bo to są państwa pieniądze. Moje, państwa, z naszych podatków i należy zacząć rozliczać kuratorów. Kuratorów, um, kuratorów, należy dyrektorów rozmaitych muzeów. Um, Trzeba rozliczać z tego, co się dzieje z naszymi pieniędzmi, dlatego że często um, są znakomite wystawy w muzeach sztuki nowoczesnej czy współczesnej, których nie jesteśmy w stanie zobaczyć w ramach szerszej publiczności ze względu na to, że istnieje jakiś tam pierwotny dystans do tego typu przedsięwzięć kulturalnych. Wiecie Państwo, ja dwa lata temu, dwa, dwa, trzy lata temu, może trzy nawet, trzy lata temu byłem w Muzeum Narodowym w Krakowie na znakomitej wystawie, właśnie, właśnie pokazującej rzeźbę, rzeźbę europejską. Ona była w całości sfinansowana z Norway Grants, czyli, czyli z norweskiego funduszu grantowego. Na ścieżkach duszy się nazywała. No i tam przypomniano między innymi, oczywiście to był tam, to była teoretycznie wystawa monograficzna jednego z najwybitniejszych norweskich artystów ze szkoły Thorvaldsena, jeśli dobrze pamiętam. I, no i przy okazji przylepiono znakomitych polskich rzeźbiarzy z ówczesnego czasu. No, nie muszę ukrywać, że, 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 że owszem, Norweg był znakomity, no ale parę, <laughs> parę rzeczy, nie wiem, Dunikowskiego czy, czy Biegasa, którego, którego wtedy no, pokochałem całym sercem, no to był szczyt światowy i to wyprzedzało epokę.
No i, i, i widzicie Państwo, nie poszedłem do Muzeum Sztuki Nowoczesnej i, i mógłbym tylko pluć na sztukę nowoczesną, która się pojawia oczywiście, znaczy to było Muzeum Narodowe, ale a umówmy się, że to było wszystko w konwencji Muzeum Sztuki Nowoczesnej pokazywane. No i są, są rozmaite placówki kultura, kulturalne, w których są znakomite wystawy. Państwo to omijacie, bo, bo, bo jesteście zbulwersowani, a tymczasem trzeba tam bywać. Trzeba tam bywać i pytać na przykład kuratorów, jeśli coś nam się nie podoba, dlaczego to jest takie słabe, dlaczego wybór jest taki słaby, dlaczego wśród paru znakomitych dzieł znajduje się trzydzieści kompletnie yy, z innej bajeczki, bo to wygląda naprawdę jak reprezentacja Polski w piłce nożnej, gdzie jest, są czterech, jest czterech rodzynków i, i potem nie ma już nic. Yy, tutaj dostaję sygnały, że, że trzeba przejść do pytań, czy, czy już kończymy całe spotkanie?
Podsumować.
A, no to, no to podsumowując, z mojej strony uważam na podstawie swoich doświadczeń i doświadczeń swoich przyjaciół, że absolutnie możliwe jest połączenie komercji i zarabiania tak naprawdę na, na własny użytek z działalności twórczej z czymś, co się podoba naszym odbiorcom i, i co jest jednocześnie naszą wielką satysfakcją. Owszem, wymaga to bardzo ciężkiej pracy i stałego rozwoju i troski o warsztat, ale w końcu o to chodzi w sztuce. Dziękuję.
Nie, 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 ja już też podsumować.
No to dzięki.
Przepraszam, że pytanie.